Witajcie kochani, niech wam Bóg błogosławi w tym pięknym, radosnym, mam nadzieję, dniu, ostatnim dniu maja. Przed nami ważne wydarzenia, wybory. Wybory i związane z tym podział, podział coraz głębszy, nasilający się podział w społeczeństwie, sztucznie wykreowany, podsycany przez praktycznie wszystkie media, z lewa, prawa, z centra, jak zwał, tak zwał. Szklana pogoda, jak w piosence, szyby niebieskie od telewizorów, od obrazu, z którego wyłania się obraz bestii apokaliptycznej, z wizji Jana. Patrzymy, jak pokazują nam pacynki, nie myśląc wcale, kto za nimi stoi, jakie zwierzchności. Widzimy obraz, który chcemy widzieć, podczas gdy za kulisami tych wszystkich rzeczy szykowane są rzeczy niedobre dla naszego narodu. Posłuchajcie słowa, które mam od dwóch tygodni non-stop na swoim sercu. Pan skierował do mnie te słowa: Synu człowieczy, prorokuj i przemawiaj, tak mówi Pan. Mów. Miecz, miecz, wyostrzono go i wyczyszczono. Na krwawy bój wyczyszczono. By lśnił jak błyskawica, wyczyszczono. Dałem go, by wyczyścić, by chwycić w dłoń, miecz wyostrzono i wyczyszczono, aby podać w rękę temu, co zabija. Więc krzycz i lamentuj, synu człowieczy, gdyż zawisł on nad moim ludem, nad wszystkimi książętami, wydanymi pod miecz wespół z ludem. Uderz się w biodro, ale bowiem próba nadeszła. Jest to fragment z rozdziału Ezechiela, dwudziesty pierwszy rozdział. Kochani, miecz, który wisi nad nami, gdy się obserwuje scenę polityczną, ale nie w mediach głównego nurtu, tylko gdzieś tak podskórnie czyta się informacje, można wyczytać, jaki to miecz, gdzie, kto go przygotował. Jestem też głęboko przekonany, że prawda wyjdzie na jaw, że po wyborach zobaczymy coś, co tak naprawdę jest szykowane temu narodowi. W rozdziale czterdziestym dziewiątym Księgi Jeremiasza czytamy: Bo ja sam ogołocę Ezawa, ujawnię to, co dla niego najskrytsze, także nie będzie mógł się ukryć. W zagładzie ulegną jego potomkowie, jego bracia, sąsiedzi, nie będzie istniał. Zostaw swe sieroty, ja podtrzymam je przy życiu i twoje wdowy niech we mnie pokładają nadzieję. Tak bowiem mówi Pan, oto ci, co nie powinni pić kielicha, muszą go pić. A tobie ma ujść bezkarnie? Nie ujdzie ci to bezkarnie, będziesz pił nieodzownie. Przysięgam na siebie samego, wyrocznia Pana, że Bostra stanie się postrachem, pośmiewiskiem, pustkowiem, złorzeczeniem. Wszystkie jej miasta pozostaną rumowiskiem na wieki.
Usłyszałem wieść od Pana, że zwiastun został wysłany między narody. Zgromadźcie się i wyruszcie na niego. Szykujcie się do bitwy. Obawiam się, kochani, że decyzja zapadła i tuż po wyborze nowego namiestnika nad naszym narodem usłyszymy oficjalnie wieść, taką właśnie, jaką przekazałem. Pan pokazuje przez słowa rzeczy, które będą miały miejsce. Wierzę, że te słowa dotyczą najbliższych wydarzeń. A jeżeli tak, to i namiestnik zostanie ogołocony, zostanie ujawnione to, co dla niego najskrytsze i nie będzie mógł się ukryć przed narodem, bo karty zostały rzucone, a on podpisał się pod tym pomysłem, pod tą ideą zniewolenia narodu, wysłania go na działania zbrojne. Tak to czuję, obym się mylił, rozeznajcie, bracia i siostry. Tak to czuję w swoim duchu. Wierzę też głęboko, mam takie przekonanie, obym się też mylił, że będzie to zdrada narodu. Że człowiek ten wybrany zdradzi naród. I zobaczymy to, usłyszymy na własne uszy, zobaczymy te działania na własne oczy. I zobaczymy to wkrótce. Bóg jest okrutny, mściwy, może wielu powiedzieć. Ale jak inaczej skierować ma uwagę ludzi, ma uwagę społeczeństw, narodów, które ustanowił, na to, co właściwe, jak wskazać dobrą ścieżkę. Czasem trzeba po prostu do kogoś podejść i mocno nim potrząsnąć, by opadły zepsute, spleśniałe owoce. Zapominamy o tym jako naród, z czego byliśmy tak naprawdę cenieni. Zapominamy o tym, czym była prawdziwa, ja mówię o tej prawdziwej solidarności międzyludzkiej, wzajemnej, o wzajemnej życzliwości, o miłości w relacjach, o wzajemnej trosce, jaką potrafiliśmy sobie okazywać. Ta zbiorowa dobroć, którą promieniowaliśmy, jako ona promieniuje zawsze, jako naród, zmieniła się w samolubną pogoń za przyjemnościami, zbiorowe śnienie, w halucynacje. Kup więcej, jedz więcej, bądź posłuszny. To są hasła, które mi się też kojarzą z filmem Oni żyją. Pogoń za przyjemnościami ciała, a wstrząsanie narodem sprawi, że odpadnie to, co zbędne. Bo albo służysz Bogu, albo mamonie. Nie możesz być rozdwojonym. A rozdwojenie wewnętrzne jest coraz bardziej widoczne w nas samych, w rodzinach i w narodzie. A nad tym podziałem pracują właśnie ci namiestnicy pokazywani nam za szklanym odbiornikiem. Więc czasem trzeba do kogoś podejść i mocno potrząsnąć, by przejrzał. Tak będzie i tym razem.
Kierujemy energię na wysunięte nam pacynki, nie rozeznając, kto nimi kieruje tak naprawdę zza kulis. Czasem coś wyczytamy, czasem coś wiemy, ale uważamy, że i tak trzeba wybrać tak zwane mniejsze zło. A ja się pytam ciebie, jeśli idziesz za Jezusem, dlaczego Jego nie wybierzesz? Dlaczego Jego nie wybierzesz? Dlaczego nie, nie rozeznajesz, nie spytasz się własnego serca? To jest prawdziwy sygnał dla ciebie, gdzie powinieneś iść i na co powinieneś zwracać uwagę. Często nie chcemy rozeznać zła, bo pozwoliło nam się trochę potaplać w swym błotku. Polubiliśmy je, ba, chwalimy się często wzorem mediów, jak to potaplaliśmy się w bagienku na weekend, na wyjeździe, ogólnie. Jak wnurzyliśmy się w błotku, jak potarzaliśmy się w rozpuście, jak potarzaliśmy się w kradzieży, w złodziejstwie. Takim niewinnym, no bo wszyscy kradną, czy w opluciu kogoś, czy w dokopaniu komuś, słowem, czynem, gestem. W ten sposób, robiąc te rzeczy kreowane przez media, tracimy z oczu sferę własnego ducha. Ducha, w której jesteśmy zanurzeni. Tracimy z oczu bycie w obecności, która nas ożywia i która może nam i powinna wskazywać każdemu z nas drogę. A kierujemy się wskazówkami podawanymi nam na tacy przez szklany odbiornik. Miecz wisi w powietrzu, poprzedzi go zdrada, którą zobaczymy, usłyszymy. Takie mam wieści na dzisiaj. Może nie za wesołe, a może właśnie w tym jest dzwonek dla kogoś, by rozpoznać swoje miejsce tu i teraz, obudzić się i nie kierować energii twojej świętej oliwy z lampy, którą jesteś otoczony, w której jesteś zanurzony, której może ci później zabraknąć. Jak ją odzyskasz, gdy już się jej pozbędziesz? A Pan przyjdzie. Jego wołanie jest ciche, jest jak szmer wiatru. Jak go usłyszysz pośród kakofonii chaosu, jaki nam jest serwowany w tym świecie? Jak go rozpoznasz, jeśli karmisz się obrazami ze szklanego odbiornika? Jak poczujesz Jego miłość, jeśli masz przyblokowane serce na miłość do braci? To jest pora, by przystanąć i to gwałtownie przystanąć i spojrzeć na swoje miejsce tu i teraz. I rozeznać, duchowo rozeznać swoją ścieżkę, a potem zanurzyć się w modlitwie, o którą też proszę. Proszę, byś docenił siłę modlitwy, siłę medytacji, zanurzenia się w Bożej obecności, siłę zawołania do Jezusa. Pan wstrząsa narodami, pozwala, by się samo określiły, a poprzez to zobaczyły, jak wielką siłą jest miłość wzajemna. Byśmy zobaczyli w sobie współbraci i byśmy się wzajemnie miłowali, a nie zabijali.
Pomyśl o tym, bracie, i nie lękaj się, bo Pan jest przy tobie zawsze. Błogosławię cię w Jego imię.